Gmina Popielów zaprezentowała się tym, co najlepsze. Siedem sołectw odwiedziła Komisja Europejskiej Nagrody Odnowy Wsi Arge.
Sam udział już jest prestiżowym wydarzeniem, natomiast zdobycie miejsca, czy pierwszego, drugiego, trzeciego, no już powoduje, że te gminy wchodzą w skład czołówki gmin, miejscowości, liderów odnowy wsi na terenie całej Europy i są zapisane do takiej mapy najpiękniejszych wsi europejskich.
Gmina Popielów została wybrana jako jedyna gmina w województwie opolskim.
Jesteśmy teraz w trakcie tutaj wspólnie z komisją konkursową. E, oglądamy, patrzymy, słuchamy, smakujemy to, co tutaj Popielów ma do pokazania. I chcę pogratulować i pani wójt, i tym wszystkim, którzy są zaangażowani tutaj w organizację pobytu tej komisji. Ale jak wspomniałem trochę wcześniej, jest to rzeczywiście już ten finał tej pracy, który tutaj się dzieje, wieloletnia aktywność w programie Odnowy Wsi.
Chcemy zaprezentować naszą gminę, przede wszystkim mieszkańców gminy, ich aktywności, zarówno w obszarze socjalnym, kulturalnym, ale chcemy też pokazać naszą bogatą tradycję, ale i rozwój, nie pomijając problemów gminy również.
W każdym sołectwie prezentowali się mieszkańcy i działacze. Na terenie gminy występuje wiele unikalnych tradycji, między innymi marzanki i marzołki w Starych Siołkowicach.
Zgodnie z tradycją jest to niedziela przed niedzielą palmową. Wystawiamy ją wcześnie rano albo wieczorem w szczytowym oknie budynku. Jest to na zielonym goiku umieszczona pięknie przystrojona lalka, a obok niej na tym zielonym gaiku są wstążki kolorowe.
Stare Siołkowice dostały zadanie zaprezentować w Starych Siołkowicach, jak wygląda obrzędowość. A mamy co pokazać, ponieważ reaktywowaliśmy po pięćdziesięciu latach wodzenie niedźwiedzia, wystawianie marzanek, fakle, pleciemy koronę, no i oczywiście zespół ludowy trzydziestopięcioletnim stażem, też, też, to też jest dziedzi- zachowanie dziedzictwa.
Otworzył, gołąbkami wypuścił do pola styrego.
Pracujemy, żeby ktoś nas zauważył, a y, lokalna społeczność jest naprawdę aktywna, y, bo działa tutaj wiele organizacji społecznych na terenie miejscowości, nie tylko Siołkowiczanki, jest i stowarzyszenie, y, jest grupa niedźwiedziowa, grupa rowerowa.
Ja należę do grupy w Andrusie, która działa przy Domu Kultury, sekcja turystyczna.
Co drugą niedzielę przeważnie jest wyjazd rowerowy i jedzie kto chce. I mamy taką grupę Około czterdziestu osób aktywnych, a potem jeszcze dochodzą inni. I z nami jeżdżą nie tylko mieszkańcy gminy Popielów, ale jeżdżą z nami nawet z Opola, z Gogolina przyjeżdżają ludzie.
W ramach koła zajmujemy się chyba wszystkim. Imprezy, jakieś tam wystawy, czy, czy jedzenie, gotowanie, pieczenie, tym, co przeciętnie wszystkie koła zajmują się.
Chciałam właśnie pokazać, jak my tutaj działamy i jako społeczeństwo właśnie jak się tutaj integrujemy. Są i morsowania, dużo ludzi korzysta po prostu ze spacerów.
Kultura, tradycja i rozwój wsi był oceniany pod wieloma względami.
Wir schauen einmal, wo liegen die
Patrzymy na bardzo szerokie spektrum całego działania, czy to są pojedyncze inicjatywy tylko lokalnego społeczeństwa, danego sołectwa, czy to jest wspólne działanie wielu sołectw, w jakich obszarze, jak to są aktorzy, gdzie wspiera gmina, czyli jaka jest, jakie jest szerokie zaangażowanie wszystkich najważniejszych elementów danej gminy.
Schwerspektrum einer Entwicklungsarbeit.
Przypomnijmy, że Opolskie od ponad dwudziestu lat ma bardzo dobrze rozwinięty program odnowy wsi i to na skalę kraju. Jego ideą jest zrzeszenie najbardziej aktywnych liderów odnowy wsi i promowanie najciekawszych inicjatyw na obszarach wiejskich.